Cześć! Jak pewnie część z Was pamięta, w zeszłym roku zdecydowałam się na depilację laserową. Jestem teraz już po trzech zabiegach i za chwilę opowiem Wam trochę o efektach, które już jak najbardziej są widoczne. Ale jeszcze przypomnę, że nagrywałam film o tym, czy depilacja laserowa boli i czy warto się wstydzić depilacji bikini. I drugi film, czy depilacja laserowa jest bezpieczna, tak od strony medycznej. I oba te filmy podlinkuję Wam na dole w opisie, jeżeli nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. Ja depilację laserową robię sobie we Wrocławiu, mam już sprawdzony salon, który również podlinkuję Wam na dole w opisie, bo jest to bardzo ważne właśnie, żeby wybrać taki salon, gdzie wiecie, że nikt Wam nie zrobi krzywdy, gdzie mają taki porządny laser, który również Wam krzywdy nie zrobi. I także przed wyborem salonu warto poczytać opinie, popytać może znajomych, może znacie kogoś, kto już taką depilację sobie wykonywał, bo od tego zależy Wasze bezpieczeństwo, Wasze zdrowie, ale też efekty, które później będziecie mieć. Na przykład mam koleżankę, która znalazła sobie po prostu salon w internecie najbliżej miejsca zamieszkania, dodatkowo był jeszcze jakiś Groupon na to, no i okazało się, że zrobiła sobie sześć zabiegów i wcale nie jest zadowolona, efektów prawie wcale nie widać, no i także to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne. A teraz po, o moich efektach. Tak jak mówiłam, jestem już po trzech zabiegach, zamierzam zrobić sobie jeszcze jeden i zobaczymy. Myślę, że na tym się skończy, ale nigdy nie mów nigdy. Ja robiłam sobie depilację łydek, kolan, bikini i pach. I po pierwszym zabiegu największą różnicę widziałam na pachach. Tam mi wypadło najwięcej włosków, ja te włoski zawsze miałam tam najciemniejsze, naj, takie grubsze i pachy goliłam właściwie codziennie, co było bardzo mm, no takie problematyczne, bo ta skóra była przez to podrażniona, wysuszona, a teraz pachy golę co około trzy dni i te włoski, które mi odrastają, jest ich bardzo, <laughs> bardzo dużo mniej, ale te, które odrastają, są jaśniejsze, są e, takie miększe, bardziej wiotkie, o, są też mniej widoczne. Największe efekty teraz już po trzech zabiegach mam na łydkach. Łydki golę teraz raz w tygodniu, czasem jeszcze rzadziej, bo te włoski, które odrastają, są praktycznie <laughs> niewidoczne i jest ich bardzo, bardzo mało. Także ja z, jak na razie z depilacji laserowej jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy też, jak to będzie po dłuższym czasie wyglądało, bo teraz jednak jest ten taki no dość krótki okres po, po tych zabiegach. No i to bikini, które budzi zawsze <laughs> najwięcej kontrowersji, wszyscy się tego boją i dlatego też postanowiłam nagrać taki krótki filmik, Będziecie mieć moją reakcję na żywo na depilację bikini i za chwilę będziecie mogli ją zobaczyć. Nie ma się naprawdę czego wstydzić, o czym też opowiadam Wam w filmie, który macie podlinkowany na dole. Ja jak najbardziej na razie mogę polecić. Nie jest to nic, czego się nie da wytrzymać, a efekty naprawdę są warte ym, tych niedogodności, bo myślę, że nie można tu mówić o jakimś nie wiadomo jakim bólu czy, czy poświęceniu. Zresztą zaraz sami zobaczycie. No i ta najbardziej kontrowersyjna depilacja bikini, której większość osób się obawia z wielu powodów i z powodu e, bólu i e, wstydu. I wydaje mi się, że ja ten temat wyczerpałam w poprzednim filmie, który podlinkuję Wam na dole w opisie, ale powiem Wam w skrócie, że naprawdę nie ma się czego obawiać. To nie jest taki ból, że musicie zaciskać zęby i, i po prostu nie wytrzymacie i pójdziecie tam raz i później uciekniecie z krzykiem. E, dlatego, żeby Wam pokazać, że to jest, no wiadomo, nie jest to przyjemne uczucie, ale nie jest to też uczucie nie do wytrzymania. Chcę Wam pokazać moją reakcję na żywo właśnie na depilację bikini. Także jeżeli jesteście ciekawi, <laughs> jak to wyglądało, to zapraszam Was do oglądania. No i oczywiście nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcji. I wszystkie linki znajdziecie w opisie.
Mhm. I co, boli?
Nie, na razie nie. Myślę, że tylko. Takie ciepło tylko.
I teraz?
Teraz już coraz bardziej.
<laughs> Oj, już super.
Mhm.
Do wytrzymania?
Do wytrzymania.
Trochę jak wyrywanie włosów, nie?
Tak.
Dobra. Dobra, i już e, robię teraz pachwinkę. To chyba spoko, nie?
Tak, to jest... Jakoś nogi w ogóle mam wrażenie, że
Że w ogóle nie bolą, nie? Już nawet pachwiny trochę mniej.
te włosy są widocznie takie rzadkie i delikatne, tak.
Delikatniejsze. Dobra.